Z tej strony ja, Alanooo i ty. Dziś będziemy nagrywać odcinek z Brawl Stars. Tak, to jest pierwszy odcinek. W ogóle takie przywitanie małe. No to ja właśnie, to jest pierwszy odcinek na moim kanale. Tak, no i będziemy nagrywać na tym kanale Brawl Stars. Jak to właśnie widzicie. Może was oprowadzę po moim klubie. To znaczy nie po moim, tylko takiego kolegi. No taki klub. Ci, co chcą, niech wbijają. Net Nice Club. Mamy tutaj tyle pucharków. Legendy i epiki. Zapraszam oczywiście. Ja mam tutaj chyba stałego członka. Czekaj, muszę w ogóle siebie znaleźć. A tutaj jestem. No, stały członek Bambolowski, ty. No, kiedyś miałem nick Bambolowski, ty. Ale teraz właśnie mam Alano ty, więc będę musiał to zmienić. Jak widzicie, tutaj jest takie mam konto. No, nawet jest konto. Ostatnio właśnie dropłem pana P, Jackie. No i co tu więcej mówić? Zaczynamy gierkę. W ogóle piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrał odcinek z kuzynem. Z nim właśnie mogę też ponagrywać coś. Dobra, tutaj lecimy na pierwszą skrzyneczkę. Jak właśnie widzieliście, to gram tam z tym. W ogóle, co będzie na moim kanale? Na pewno będzie Brawl Stars. I na pewno będzie jeszcze, no nie wiem, Brawl Stars i co bym mógłbym nagrywać? No nie wiem, może Fortnite jeszcze możemy, albo Minecrafta. Napiszcie w komentarzach, co chcecie. W komentarzach możecie napisać albo Fortnite'a, albo Minecrafta. Wtedy się zobaczy. O, ale piękna akcja. Kurde, tylko tego jednego perfuba. Naprawdę, jaki brok. O, dziękuję. Chodź tutaj, Karl. Za 4000, wow. Dobra. Idziemy po tą Penny. I będzie win. Dobrze, no jak tutaj <laughs> widzicie, pierwszy odcinek, no już win. No, zaraz ten. Zaczekajcie, szybkie cięcie. A już jestem po krótkim cięciu, no w sensie nie po krótkim cięciu, tylko jestem, no dla was po krótkim cięciu, dla mnie nawet, no trochę długim. No właśnie powróciłem.
Tak. I właśnie, chciałem jeszcze wam pokazać. Tutaj teraz właśnie będę zbierał na Bo. I może będzie live nagrywany, jak będę z widzami, będę grał właśnie tego. Zbierał właśnie na Bo. Nie wiem, czy będę nagrywał live'a, jak będę na niego zbierał, czy na Tika. Chyba na Tika, bo teraz zbieram na Bo, no to mogę nagrać najwyżej odcinek, jak nagrywam. Znaczy odcinek, no, jak wbijam na Bo. Dobra. Zagrajmy sobie jeszcze jedną rundę. No i to chyba już będzie koniec po tej rundzie, bo było przywitanie, bo chciałem tylko was zaprosić właśnie na kanał. Oczywiście jak mówcie kolegom, koleżankom, żeby wbijali na kanał. Mnie to oczywiście zadowoli. Bo na razie to mam jedną subskrypcję, tak. I za dużo ich nie mam. No i właśnie chcę, żeby mój kanał się tak powolutku rozwijał. A jeszcze jedno. Zapraszam na kanał Mati Szkielet, to mój kolega tam, zapraszam. Jego kanał, nawet spoko kanał. Uuu. Dobra, pójdę sobie po tą potkę. Tak właśnie, zapraszam na ten kanał, mój kolega Mateusz Mati Szkieleton. Też właśnie nagrywa Brawl Starsa i Minecrafta. No i chyba to tyle. Jeszcze nagrywał o jakichś tam małpkach, tylko już nie pamiętam, co to za gra. Kiedyś to grałem, ale już nie gram. Dobra. O, widać, że ten Barley ma tą tak, o kurde, tutaj czy ta Rosa mnie zabije? Uuu, dobrze. Ale miałem już mało tego życia. Więc już byłem trochę wystraszony. Dobra, nie żyjesz, nie żyjesz. Dobra, ten jest na hita. Uuu, czyżby był kolejny win? Pójdę po tego Karla. W ogóle mi się tak mylą te postacie. Ja w ogóle niedawno powróciłem do Brawl Stars, bo miałem taką mały odpoczynek, jakby to powiedzieć, od Brawl Stars. I właśnie no, miałem taki mały odpoczynek, no i o, no i kolejny win. No i miałem taki mały odpoczynek, no i znowu do niego powróciłem. Bo nie wiem, zawsze jak są jakieś update'y, to do niego powracam i zaczyna mi się znowu grać. <laughs> Znaczy, chce mi się znowu grać w niego. Dobra. No i to było już na tyle. Tak wiem, no krótki nawet odcinek, będą na pewno dłuższe. I ten, no i ja już was żegnam. Czekajcie. Siema.